Horoskop walentynkowy dla, z kart Tarota, moi kochani, dla wszystkich osób spod znaku Panny, kochani. Moi drodzy, oczywiście karty Tarota. Dzisiaj, jak powiedziałem, horoskop, rozkład walentynkowy, moi drodzy, to oczywiście ze specjalnej talii kart, na specjalnie tutaj ją pokazuję, kochani, koszulkami do Was z tego powodu, że to są karty Kasanowa dzisiaj, karty miłości, karty uczuć, które bardzo głęboko wnikają w podświadomość, w nasze dusze i pokazują, co się oczywiście będzie działo. Pamiętajcie, moi kochani, jeszcze dodatkowo, że jest to rozkład ogólny, więc miejcie na uwadze to, że nie z każdym te karty mogą oczywiście rezonować, więc będę mówił ogólnie. Tutaj, moi drodzy, moje drogie panienki, jest taka zasada, że z tego mojego jakby wykładu, z tego mojego przesłania musicie wnioski odebrać odpowiednie do siebie i przekształcić na swoje życie, na swoją rzeczywistość. Wtedy to jest szansa, że one będą rezonowały, ponieważ, no jak powiedziałem, jest to rozkład ogólny, nie jest to rozkład, który można powiedzieć wpływa idealnie na wszystkich. No nie ma takiej możliwości, moi kochani, każdy z nas ma inną sytuację, więc przy rozkładach ogólnych musicie też popatrzeć na to po, po prostu ogólnie. Moje drogie panienki, rozkład jest podzielony na dwie części. Jedna część dotyczy osób będących aktualnie w związku partnerskim, druga część osób będących aktualnie singlami, czyli osobami samotnymi, które, które czekają na miłość, które nie wiedzą, co się będzie działo. I teraz sprawdzimy, moi kochani, na walentynki, święto, delikatnie mówiąc, zapożyczone ze Stanów chyba, no chyba tak, tak? Polska, polskie święto walentynek, to pamiętajcie na przyszłość, to jest Noc Kupały, która jest w czerwcu, to jest prawdziwe polskie święto miłości. Ale kochani, jeżeli miliony ludzi wierzą w walentynki i czują tą energię miłości, to jednak ta energia, to nasze astrum będzie falowało, będzie pobudzone tym takim poczuciem tego, że coś się na świecie dzieje, więc na pewno jest ten dzień, ten dzień i ta energia, te, te, która będzie się jeszcze długie dni, długie tygodnie jakby rozchodziła po naszym, po naszym, jakby można powiedzieć, astralnym świecie, na pewno będzie zauważalna. I dlatego, moi kochani, robimy ten rozkład, aby zobaczyć, co się u panienek, wszystkich pod znaku panien będzie działo. Nie mówię panien bez związku, tylko mówię o wszystkich osób spod znaku, moi kochani, panny. Dobra, zaczynamy od osób będących w partnerstwie, trzy pytania, trzy odpowiedzi, a później przejdziemy do singli, kochani, i sprawdzimy, czy jest szansa na miłość, moi drodzy. Sprawdzamy najpierw partnerstwo i już Wam mówię. Aha, karty, jak powiedziałem, nie mogę pokazywać wszystkich, z tego powodu, że niestety na tej talii, kart, talii Kasanowa jest dużo obrazków, których YouTube po prostu na pewno by nie tolerował i by film po prostu się nie pojawił na wizji, więc nie mogły, nie moglibyście tego oglądać. Jeżeli karta nie będzie miała jakichś takich podtekstów erotycznych, to oczywiście ją pokażę. Jeżeli będzie miała, no to tylko powiem, co to za karta. Dobra, zaczynamy, kochani. Jak on, ona ocenia twoją, a Boże, twoją aktualny związek, moi kochani.
Następna karta, wasz potencjał, jaki jest do zbudowania lub jaki tutaj się będzie nam kreował. No i moi kochani, trzecia karta, co robić, aby w tym związku było dobrze, aby te walentynki jakoś tak fajnie przetrwały, aby fajnie przeszły w sposób oczywiście odpowiedni dla obu stron. Więc moi kochani, zaczynamy. Tutaj jakby można powiedzieć kartę mogę Wam chyba pokazać, ja jeszcze, jeszcze jej przy, jeszcze jej się przyjrzę, jak on, ona Ciebie postrzega. Siódemka, kochani, mieczy. Tutaj nic takiego złego na tej talii nie ma, moi drodzy, więc już Wam mówię, o co chodzi. Siódemka mieczy mówi o tym, że, moi drodzy, partner Wasz aktualny postrzega Waszą osobę i Wasz związek jako coś nie do końca niestety realnego. Jako coś mm, będąc, mo, mogącego mówić o tym, że pewnego rodzaju kwestie związane z przyszłością to są nierealne cele, cele, które będą bardzo trudne do osiągnięcia, szczególnie jeżeli słucha Waszych wywodów i Waszego, jakby bym powiedział, yy, dążenia do celu, który miałby być osiągnięty jako wspólnota partnerska, tak? Tutaj, moi kochani, mm, jakby on widzi w tym dużo przesady, dużo pomysłów, które są po prostu nierealne. Więc, moi drodzy, moje drogie panienki, być może z partnerką czy z partnerem warto porozmawiać. Dlaczego on to widzi, że wszystko jest jakby takie nierealne? Dlaczego on widzi tą waszą aurę, która akurat teraz jest i która będzie w te walentynki, nie, nie jako taką fascynującą, nie jako coś takiego, wiecie, tęczowego, coś pięknego, coś, co może dawać nadzieję, tylko mówi o tym, że to są nierealne cele, ale moi drodzy, bo, bo z partnerem trzeba niestety, znaczy się, trzeba na, na pewno rozmawiać. Tutaj, jakby można powiedzieć, chowa, chowane było coś głęboko w duszy, chowane było coś głęboko w sercu i nie do końca zostało to do, do dzisiaj wyjawione. Dlatego partner nie jest do końca przekonany, czy ta wasza przyszłość jest taka piękna i będzie miała podstawy do długiego istnienia. Prze- przeanalizujcie to, moje drogie panienki, i zastanówcie się nad tym, czy on może mieć troszeczkę racji. Partner czy partnerka, to już, to już nie mówię, tak, o płci. Czy faktycznie wasze wszystkie pomysły, które, hmm, które wdrażacie w życie, one mają podstawy do realności, czy nie ma tam zbytniej fantazji? No, tak to powiem, takie, taki dam znak zapytania, moi kochani, ale tak dokładnie mówią, kochani, to karty. Natomiast jeżeli chodzi o wasz potencjał do rozwoju tego związku, jeżeli chodzi o potencjał yy, yy, do, do, do tego, aby jednak te takie złe cele, te złe jakby pomysły nie miały miejsca bytu, tylko wszystko się obróciło na coś pozytywnego, na coś z nadzieją, a więc, moi kochani, na ten moment musi być jednak u Was troszeczkę więcej spokoju. Nie wiem, co tam się między Wami dzieje, nie wiem w ogóle, co się dzieje w Waszym otoczeniu, no bo to jest rozkład ogólny, Ale pomyślcie nad tym, aby ten, aby troszeczkę przehamować, aby przemyśleć wszystko to, co robicie, aby ta przyszłość miała po prostu ręce i nogi. Potrzebny Wam jest na teraz spokój, potrzebny Wam jest przeanalizowanie sytuacji, a i teraz przejście do tego spokoju, przejście do takiego delikatnego przyhamowania spowoduje, o dziwo, kochani, postęp. Postęp w związku spowodowany tym, że partner czy partnerka zobaczy, że jednak jest więcej przemyśleń, a nie ma takiego, można powiedzieć, chaotyzmu, którego on się czy ona się obawiają. Więc tutaj, moi kochani, po prostu yy, jakby można powiedzieć, wasz potencjał to jest, jest potencjał jak najbardziej rozwojowy, ale musi być teraz, musi być w tym, w tym związku więcej spokoju i mniej po prostu chaotyczności, zejścia na ziemię w celach, w, na, w marzeniach, jakie chcecie po prostu wspólnie, moi drodzy, osiągnąć. I teraz co robić, moi drodzy? Co robić? Yy, piątka, kochani, kielichów. No, karty nie mogę na pewno Wam pokazać, bo tutaj bym yy, też yy, film by był zatrzymany natychmiast, znaczy się wyłączony byłby. Moi kochani, piątka kielichów mówi o tym, co robić, jak postępować. Yy, moi drodzy, yy, zachowywać się tak, tak planować przyszłość, abyście miały pewność, że po czym, po czym, po cokolwiek postanowicie, żeby nie było po prostu rozczarowania. Tak mówią karty. Więc wszelkiego rodzaju decyzje, wszelkiego rodzaju posunięcia w związku, tak przemyślcie, tak jakby można powiedzieć planujcie, aby cokolwiek się nie stało, nie było po prostu rozczarowania. Nie miejcie zbytnich złudzeń, nie miejcie marzeń, które są po prostu nierealne. Tutaj takie rozczarowanie spowoduje, że to będzie negatywna energia wpływająca na cały związek i niestety nie przyniesie niczego dobrego. Także, moi kochani, yy, zrównoważone działanie z, ze spoglądaniem na każdą ze stron, a wtedy ta energia walentynek, ta energia, która się za chwilę tutaj nad, nad nami zbuduje, będzie dla Was pozytywna. Więc, moi kochani, schodzimy z, z chmur i stąpamy twardo po ziemi z, z uwzględnieniem obopólnych marzeń jednego i drugiego partnera. To jest taki rozkład, moje drogie panienki, dla Was. I teraz wchodzimy w następny rozkład, kochani, w rozkład dla singli, dla panien singli na ten czas. I, spra- i sprawdzamy, kochani, co się będzie działo. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo. No tutaj patrzę sobie, kochani, na ten zestaw dla par. No trochę macie zadania, kochani. Dobra. Czy są, czy, czy są szanse na związek? Ok, pierwsze pytanie. Drugie pytanie. Co Ci przeszkadza w znalezieniu miłości, moi drodzy? Co Ci przeszkadza w znalezieniu? Nie, nie, te karty się za bardzo nie nadają do pokazywania, kochani. Co się, co Ci przeszkadza w znalezieniu miłości? Kogo postawi Ci los, jeżeli ta miłość będzie? Proszę bardzo. I moi kochani, Czy to będzie prawdziwa miłość? Czy to będzie uczucie? Czy to będzie tylko takie jednorazowe coś? Czy to będzie jakieś tylko spotkanie? Dobra, wszystko wiemy, moi kochani. Czwóreczka kielichów, moi kochani. Czwóreczka kielichów. Czy mm, są szanse na związek? Są, kochani, są szanse na związek, jednak to będzie wymagało yy, zwiększenia u Was wrażliwości w spoglądaniu na to, co się wokół Was dzieje. Karta ta mówi o tym, aby popatrzeć na to, co się, na, na, na Wasz świat, na Wasze otoczenie ze strony osoby uczuciowej, ze strony osoby wrażliwej, która nie, hmm, która nie, i zaciąłem się, która nie patrzy tylko na wszystko z punktu widzenia, moi kochani, takich twardych zasad, które będą trudne do drugiej strony w realizacji. Czyli, kochani, więcej uczucia, więcej wrażliwości i takiej i pokazania się jako kobiety czy faceta delikatnego, który rozumie inne problemy. Jeżeli tutaj ta wasza, ta wasza, jeżeli tutaj ta wasza zewnętrzna sytuacja właśnie pójdzie w kierunku tych uczuć i tej wrażliwości, pokazania się jako osoby takiej ciepłej, takiej bardziej bliskiej, to naprawdę jest szansa na znalezienie tej miłości. Naprawdę, moi kochani, jest coś pozytywnego, co może spowodować, że ta osoba, która się pojawi, poczuje jednak ten przypływ od Was pozytywnej energii, która mm, będzie po prostu jaśniała na tle tego, co było. Więc, moi kochani, więcej wrażliwości, więcej na zewnątrz uczuć. Nie mówię o takich o pokazywaniu uczuć każdemu, kto się pojawi, ale pokazaniu się, że jest się gotową czy gotowym na właśnie przyjście tego, co, na co tak długo już prawdopodobnie, moi kochani, czekacie. I teraz drugie pytanko, co Ci przeszkadza? Co Ci przeszkadza, kochani, yy, w tym, że tej miłości teraz nie ma? Moi drodzy, obawa o to, że będzie romans, który będzie i po prostu przeminie, który się, że ktoś się pojawi, że ktoś, yy, to jest dwójka kielichów, moi kochani, yy, to, że ktoś się pojawi, że ktoś przybędzie na białym koniu, po prostu yy, pokaże, da jakiś prezencik, pokaże się z jak najlepszej strony i po prostu ucieknie. Boicie się romansu, a, a, a chcecie czegoś więcej, chcecie po prostu prawdziwego uczucia, chcecie, chcecie kogoś, kto, z kim będzie można po prostu, jak to się brzydko mówi, konie kraść, z kim będzie można po prostu pójść na wieczorny, wieczorną kolację do restauracji i spędzić miły wieczór, a potem po prostu yy, w sypialni, wiadomo, spełnić swoje marzenia. Takiego kogoś poszukujecie i tego się po prostu obawiacie, że znajdziecie w końcu kogoś i to będzie tylko romans, na który tak faktycznie być może nawet nie czekacie, ponieważ yy, czekacie na kogoś no, bardziej mm, trwałego, na coś, co sprawi, że poczujecie po prostu tą wewnętrzną yy, miłość, jakiej nie ma od dłuższego czasu. Więc tutaj, moi kochani, te obawy odłóżcie na bok z tego powodu, że one powodują, że, iż ta energia, która jest wokół Was, jakby ona zasłania y, potencjalnych partnerów czy partnerki, którzy chcieliby z Wami być, jakby buduje taką y, niewidzialną tamę, która nie dopuszcza y, osoby potencjalnie zainteresowane y, związkiem z Wami. I teraz, moi kochani, yy, teraz wam, i teraz yy, jakby nie na złość, moi drodzy, to jest dwunastka, yy, Boże, to jest król, kochani, buław. Yy, moi drodzy, yy, kogo wam przyniesie, przyniosą karty, jeżeli to się pojawi? No właśnie, przyniosą wam takiego kochanka. I to jest jakby na złość, moi drodzy. I patrzcie, karty, bo tutaj mamy dwójkę kielichów i muszę wam powiedzieć tak, karty, jakby można powiedzieć, wzajemnie się uzupełniają. Macie pozbyć się tego, tej myśli o tym, że to ma być tylko kochanek, a nie będzie prawdziwa miłość, ponieważ jak się tego pozbędziecie, to tak, o Jezu, to taka osoba się, moi kochani, pojawi. Taka osoba będzie chciała z wami być, ale już wam jedną rzecz mówię. I, i to można powiedzieć, spełnią się wasze takie, jakby można powiedzieć, czarne myśli, czarne yy, fantazje, że nie chciałybyście takiego kogoś, nie chcielibyście takiej, takiej osoby, która miałaby mieć tylko z wami romans, bo czekacie, jak powiedziałem, na coś głębszego. Jednak, moi kochani, czy to będzie prawdziwa miłość? To jest czwarte pytanie. Tak, to będzie prawdziwa miłość. Kochani, mamy tutaj asa buław, która mówi o twórczości, o tworzeniu czegoś, czyli ten kochanek, który się pojawi, ta osoba, która, jak to, o, nawet na tym koniu, patrz, patrzcie, przyjedzie, przybędzie, która pokaże się, że jest zdobywcą, która pokaże się, że umie zdobyć wasze serce, która umie pokonać przeciwności i pokazać się z tej dobrej również strony, będzie chciała twórczo y, pokazać wam, że jednak to, mi, ta miłość może nastąpić, tylko troszeczkę musi minąć czasu. Karta, która mówi, kochani, as buław mówi o tym, że ma, że, to, że macie szansę stworzyć naprawdę coś wyjątkowo udanego, ale, moi kochani, trzeba się pozbyć tych myśle, myśli, które mówią tylko o tym, tego strachu, tych lęków, że to będzie ktoś tylko takim, jakby można powiedzieć, przejazdem. No nie będzie, ta osoba potrafiła, będzie, potrafiła, będzie się skupić na tworzeniu twórczej, prawdziwej, gorącej, namiętnej miłości. Bardzo dobre karty, moi kochane panienki. Jeżeli się podobał mój wykład, moi kochani, moi, moja prognoza, to dziękuję serdecznie. Oczywiście tutaj klikamy w dzwoneczek, żeby był czarny dzwoniący, to jest subskrypcja kanału. Bardzo Wam, moi drodzy, dziękuję. Lajki, oczywiście komentarze i udostępnienia wszystkim, którzy, moi drodzy, się interesują ezoteryką, tarotem i astrologią.
Bardzo Wam za to dziękuję. I na koniec, moi kochani, oczywiście... Aha, jeszcze karta, momencik, moi drodzy, jeszcze karta rada. Mam tutaj karty anielskie jeszcze dla Was, kartę ro, romantyczne karty aniołów, moi drodzy. Taka karta rada, rada ogólnie. Ja powiem Wam szczerze, chyba drugi raz w życiu dopiero stosuję tą, tą talię w takim na YouTube, a w życiu codziennym prawie, prawie rzadko. No tak sobie mówię, a jest, są walentynki, sobie sprawdzę. Przełożymy te karty, moi drodzy, i sprawdzimy, co tutaj będzie. Karta aniołów romantycznych. Yy, co tutaj mamy napisane? Dobra, moi kochani, zobaczcie, jakie piękne, świecące karty. Zobaczcie, jakie fajne, nie? Yy, moje drogie panienki, ta karta mówi o tym, aby mm, pogodzić się w rodzinie. Takie ogólne przesłanie, bo jeżeli będzie zgoda w rodzinie, to też będzie zgoda i szczęście w waszej miłości. Takie jest przesłanie do nas, na, do, do, dla Was, drogie panienki, na te walentynki. Dzięki serdeczne, moi kochani, jeszcze raz i pamiętajcie, dużo szczęścia, dużo zdrówka, dużo miłości, uczuć, tego, czego chcecie najbardziej. Czy jesteście w partnerstwie, czy jesteście singlami, to już nieważne. Życzę Wam naprawdę dużo, dużo ciepłych uczuć, spełnienia romansów, spełnienia wszelkiego rodzaju czegoś ciepłego związanymi z takim spokojem serca. Cześć, trzymajcie się, do następnego filmu. Hej, cześć!